Ta oferta jest o, o tyle w, te, w tym roku szersza, że spodziewamy się większej liczby rolników.
Paweł Amulewicz, w naszym studiu Damian Godziński, dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się, żeby zapowiedzieć wydarzenie, które już ma swoją wielo, wieloletnią, e, ugruntowaną tradycję, jeżeli chodzi o imprezy rolnicze, e, targi rolnicze, wszystko dla, dla rolnictwa i Warmińsko-Mazurska Wystawa Zwierząt Hodowlanych. No ale duże zmiany w tym roku, powiedzmy, bo nowa lokalizacja, nowe możliwości też zakładam. Co, co się zmieniło?
No, co się zmieniło? Przede wszystkim to, że poszerzamy swoją ofertę dla zwiedzających i dla naszych wystawców. Wystawa zwierząt hodowlanych, która odbywała się w Ostródzie, została przeniesiona teraz do Gryźlin. Żeby uatrakcyjnić tą wystawę i zrobić większą ofertę dla, dla zwiedzających, przenieśliśmy również nasze targi jesienne również do, do Gryźlin. A takim zwieńczeniem jeszcze takiej oferty jest to, że odbędzie się takie forum Głód Jakości, forum na rzecz innowacji, międzynarodowe, wykładowcy z kilku krajów. Będą również atrakcje dla, dla najmłodszych, także już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam.
No właśnie, warto podkreślić, bo pewnie nasi widzowie, nasi słuchacze w części teraz przymykają oko czy ucho, bo mówią, no tak, impreza dla rolników mnie do końca nie, nie interesuje, ale uspokajamy tutaj, naprawdę każdy znajdzie po prostu coś dla siebie. Osoba, która ma ogródek, może działkę, czy no mieszkaniec w bloku też pewne sprzęty prawdopodobnie sobie może kupić.
Naturalnie, no, ci, którzy nas odwiedzają co roku w, na Jagiellońskiej, doskonale znają ofertę, jaką mają dla, dla zwiedzających nasi wystawcy. Może rzeczywiście kupić wszystko to, co jest potrzebne do zagospodarowania chociażby ogrodu, ale jest też rękodzieło, są też wyroby tradycyjne. Coś się zawsze dla każdego znajdzie. Ta oferta jest o, o tyle w, te, w tym roku szersza, że spodziewamy się większej liczby rolników. A to chociażby przez to, że wystawcy sprzętu rolniczego, zauważając to, że będzie wystawa zwierząt hodowlanych i, i mając już na uwadze to, że pojawi się większa liczba rolników, chętnie wystawiają się na, na, na targach w Gryźlinach, niż to było wcześniej w, na, na Jagiellońskiej.
Jakie, na chwilkę pochylmy się, myślę, szczególnie w stronę naszych młodszych widzów i słuchaczy, bo wystawa zwierząt hodowlanych to jest takie przedsięwzięcie, które szczególnie tych małych ludzi cieszy. Byłem z kamerą, z naszą ekipą byliśmy nieraz. Powiedzmy, jakie gatunki tych zwierząt można oglądać, bo często, gęsto były to sytuacje, kiedy taki mały człowiek, no nie wiem, alpakę widział pierwszy raz w swoim życiu.
Tak, Oferta jest bardzo szeroka. Trzeba zacząć, zacząć od tych dużych związków, czyli Związek Bydła Mlecznego, Mięsnego, konie, kozy, owce, alpaki właśnie. Także no jest, oferta jest dla, dla wszystkich. Chcemy też edukować przy okazji no właśnie tych najmłodszych, żeby zobaczyli, jak to się, jak to się wszystko produkuje, tak? Skąd, skąd bierze się mleko, że tak jak wszyscy <laughs> mówią, tak, że nie z półki sklepowej, tylko właśnie od rolnika, od producenta rolnego.
Nie z kartonu.
No jest, jest to dla nas jest bardzo ważnym, jak zawsze naszym takim podmiotem, który, dla, który, dla którego doradzamy, to są rolnicy i, i mieszkańcy obszarów wiejskich, ale doceniamy również y, tych konsumentów, którzy chcemy, żeby byli jak najbardziej świadomi.
Panie dyrektorze, tak na koniec jeszcze powiedzmy, przypomnijmy w zasadzie, bo mówię, to jest nowa lokalizacja, dobrze, żeby ta informacja wybrzmiała. No i dlaczego warto wybrać się po prostu i zobaczyć to, co przygotowujecie?
Warto się wybrać. Na ostatnich targach naszych wiosennych, tak powiem obrazowo, dojazd z ulicy Limanowskiego do naszą, na naszą ulicę Jagiellońską dziewięćdziesiąt jeden zajmował około godziny czasu, a praktycznie z centrum Olsztyna do Gryźlin to jest jakieś dwadzieścia minut, tak, pół godziny. I to jest argument, że komfortowo Państwo się tam, się tam przemieścicie. Zabezpieczyliśmy miejsca parkingowe, opłaty nie będziemy żadnej pobierać za parkingi, także będzie, zakładamy, że ruch przebiegnie dość, dość płynnie. No i przede wszystkim ten, ta wielofunkcyjność tego, tego miejsca i, i to, że będzie coś właśnie dla każdego, że, że będzie, będzie możliwość też pokazania czegoś najmłodszym. Będzie można miło spędzić weekend trzeci, czwartego września właśnie w Gryźlinach.
Odsyłamy zatem, drodzy Państwo, na stronę internetową ośrodka, a także na Facebooka, tam szczegółowy program, plakat, informacje o tym właśnie, jak dojechać do tej nowej lokalizacji. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Damian Godziński, dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Piękne dzięki za rozmowę.
Również bardzo dziękuję i serdecznie wszystkich zapraszam.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.